Co jest?
Papiery niepodpisane, panie komendancie. Dokumenty niewypełnione. Będzie postępowanie dyscyplinarne.
Ja się już y, tymi sprawami nie zajmuję.
Ja tylko informuję.
O, nie, nie, nie. Ja tu przyjechałem odpocząć i niczego nie będę podpisywał.
Nie będzie podpisywał! Tak jest! Komendancie, no ale jak to tak? Bez królowej? Przecież to się nie godzi!
Przecież ja chciałem tu tylko spokojnie sobie ryby.
Ale proszę spokojnie, pan się nie martwi. Ja niczego nie zapomniałem. O, tu są dyplomy.
A na co mi one tu? Ja tu łowię ryby, ryby, ryby!
No jak to po co, żeby nikt nie powiedział, że pan nie ma kompetencji?
No ja nie mam kompetencji? A, a w ogóle kto miałby to mówić, jak ja tu przyjechałem odpocząć sam?
To jak będzie z tymi podpisami?
A tu jeszcze dla pana taki, o! Taki akcencik. <laughs>
Przecież ja chciałem tylko łowić sobie ryby. Ry, ryby.
O!
Ryby!
Panie komendancie!
Ryby. Ryby. Ryby.
Panie komendancie! Pobudka! Co się śniło?
Twoja... Za... Za...
Sprawa jest.
Audioteka kropka p l przedstawia Kinga Krzemińska i Krzysztof Komander. Sierżant Cuff trzy. Reżyseria Krzysztof Komander. W rolach głównych Borys Szyc, Olaf Lubaszenko, Agnieszka Więdłocha, Ewa Szykulska, Agnieszka Żulewska.